Siemaneczko, z tej strony Nikodem, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w jeden blok. I co? Subskrybujcie, lajkujcie mój kanał i jeszcze odnośnie serii Survival. No niestety ten odcinek zostaje na YouTubie, ale nie będę już go nagrywał, ponieważ niestety, ale na tym świecie zainstalowałem takiego moda, który dodał wszystkie swoje mody, zwierzaki, a usunął te z Minecrafta i nie miałem jakieś, ale za to będzie seria jeden blok. Będzie się co tydzień w sobotę pojawia. Więc co, lecimy. O. Już rozbudujmy jedno. O. Patyki. O. W ogóle na jakim jesteśmy? Normal, trudny. No dobra. Kolejne patyki. O, zostawiłem na razie tą trawę, żeby się rozrosła i rozbudujemy sobie trochę wyspę. Żeby nie zapomnieć, jaki to był blok, który można rozwalać.
Zróbmy sobie crafting. Okej. Dobra. Innym razem to... A, to i tak był melon. Na pewno by się szybko rozrosła trawa. O! Świnia. Napiszcie w komentarzach, jak mam ją nazwać. Chyba że nie przeżyję do końca odcinka, to wtedy napiszcie. <laughs> A i dziękuję wam za 50 subskrypcji. Lecimy do 100. Jak będzie 100 subskrypcji, to zrobię daily przez 2 tygodnie. Co, świnio, tak patrzysz? U, prawie spadłem. Prawie spadłem, a świnia co? Gabriela. Nie no, napiszcie, jak się ma nazwać. I co? Przydałoby się nam w sumie, co by się nam przydało? Nie wiem, czy by się nam w sumie przydało. Dużo dirta na sam początek i trochę drewna. O, ile melonów. Wow, ile melonów. O! I dla krowy też możecie dać imię krowie. Tak, to noc. Nie. Dirt, dirt, okej. Niech się rozrośnie trawa. Mam pomysł, żeby zrobić na przykład zejście na dół. Na razie nie będziemy robić nic w tym stylu. Zrobimy... Wow, w ogóle. <laughs> Zrobimy w tą stronę, tam dalej. Z półpłytek drewna, bo najwięcej ich będzie. Na razie, dobra, tyle wystarczy na razie. 18. Zrobimy zagrodę dla zwierząt. Tylko że tu będzie musiał być dirt. Czy mi to wyjdzie w ogóle? Czekaj, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pam, para, pa, pam, pam, para, pa, pa. I możecie dalej pisać pomysły na jakieś filmiki. 5, 6, 7, 8, 9.
10, ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz by się przydało zrobić jedno w tą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Oj, chyba nie wyjdzie. A zobaczymy. Jak tam zrobiłem? Zrobiłem tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A, będzie dobrze. Już myślałem, że to creeper. O nie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Nie, chyba będzie dobrze. Co? Się tak patrzysz. Dobra, trawa mi tu nie rośnie. Myślę, że jeden blok będzie bardziej ciekawszy niż survival, bo się będzie więcej rzeczy działo. Ale zauważyliście w ogóle jeszcze kobla nie mieliśmy. Teraz ja bym sobie zrobił jakieś rzeczy. Tylko że no na razie... O! Tu jest. Już myślałem, że świni nie ma. I dla kurczaka też możecie nazwać kurczaka. Więc piszcie w komentarzach. Jak będzie kobel. Tylko że chyba bym musiał większy zrobić tutaj dla zwierząt, bo trochę małe. A to najwyżej zrobicie inne. Drugie. I co? Potrzebne by było jakieś... Zrobiłem na razie tylko kilof, jakby był ten kilofem. Trochę dirta zawsze się przyda. Skrzynka. O, trochę drzewa będziemy mogli zasadzić drzewo kolejne. Okej.
O! Owca, czarna owca! Dobra, to nazwijcie owcę, kurczaka, świnię i krowę. A zaraz będę musiał je przenieść tam. Tylko żeby jakąś wodę znaleźć albo coś. Bo wtedy bym miał je łatwiej przeprowadzić. A kurczaka i tak w sumie mogę, bo mam nasiona. No tak. Kiedy będzie kobel? Trzeba sobie zrobić z drewna. Najlepiej będzie, jak zrobię sobie półpłytki z drewna, ponieważ one... Jest ich najwięcej, jak się je zrobi. A tu sobie zrobimy jakiś może ten... Jakieś pomieszczenie ze skrzynkami. Magazyn jakiś. Oj. Tutaj zróbmy bardziej taki kwadratowy. Żeby po prostu tylko żeby po prostu skrzynki mogę na razie dać. Dobra, co jeszcze? A jeszcze jedno. Patrz, nie, nie, co ona tam robi? Co ona tam robi? Zostań tu. Mam 4 skrzynki. Postawimy je sobie tu. Odstawmy wszystkie rzeczy. I weźmy tylko... O nie, kilof oddaj. Weźmy tylko jeszcze crafting przynieśmy. O nie. Nie! Mój crafting! No cóż, pobiegamy sobie trochę. Poczekamy na dzień. O, półpłytkę wezmę teraz. Tak ogólnie te półpłytki to by nie były w sumie potrzebne. A nie, bo w sumie będę musiał te dać. Wiecie, o co mi chodzi. Płotki. O nie. Nie.
Dzień, dobra, kupię. Teraz będzie najgorzej, bo zanim kobel będzie, co mamy? O, jabłka. Ja cię kręcę. Albo nie wiem, albo ja robię coś źle. Ale no nie, no. Co, nie kobel cały czas. O nie, nie zrobiłem miniaturki. A dobra, jakąś się znajdzie. O. Wow, druga świnia. O nie. Ile odcinek trwa? 15? No, jeszcze 10 minut. O, drugi kurczak. Ale coś mi tu nie jest to, bo że jeszcze kobla nie miałem. No dziwne, ale... Me, re, P. O, ja. Może muszę coś nacisnąć? No nie, no co, no nacisnę na czacie coś. Chest. Fuck. Ne, nie block. Aha, to jest co mam za bloki. Buttons. Nie ma żadnego przycisk. A. Czy na pewno chcesz otrzymać tę stronę? Nigdy nie otwieraj linków od osoby, które... Na razie nie. Na razie nie, dobra. Dobra, kopiemy dalej.
Trzeba sobie jakiś ładny domek zbudować. Dobra, teraz zostawmy to, pobudujemy sobie jakiś dom. Nie. Gdzie idziesz? Zostań tu. Nie, nie. Idź tam. Sorki. O, tu będzie nasz magazyn. A ty, ty, ty. A, na razie ze wszystkiego po prostu zostawmy je tutaj. Idźmy dalej kopać, czy poczekam, aż trawa będzie. Idź. O. Jajko. Tam. Nie ma. Tu jest za dużo zwierząt, idźcie tam. Nie. Nie, kurczak, nie. Nie. Lecę za nim. O. O nie, moja pierwsza śmierć. Co jest? Dostałem... Aha. Ach, dobra. Odłóżmy wszystko. Gdzie nie, gdzie nie? O, idź, dobrze, idź tam, idź. Idź tam, idź, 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 idź. O, jest, już trawa się rozrosła. O, kurczak do nas wrócił. O, już kolejna trawa.
Ciekawe, kiedy jakiś potwór będzie, nie? Czemu jeszcze kobla nie mam? Jest tak kobel teraz potrzebny. Bym sobie zrobił cały... No nie set, tylko mieczyk. Sobie zrobiłbym szybciej. Tak. O, melon. Drewno. Dirt. Glina, dirt, dirt. Drewno. O, kolejna krowa. To chyba nie był... Nie, nie. No, dobra. Idź. Nie, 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 nie tam, nie tam, nie, nie, nie. No, idź, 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 no idź, no idź. No idź, no. Drewno, drewno, drewno. Dirt, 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 drewno, dirt, dirt, drewno. O, co jest? No, wiadro wody i marchewka. I pusta mapa. No dobra, to chodź, chodź mi tu. No i czemu wszyscy tam nagle poszliście, co? Raz, dwa, trzy, mówić. Wszyscy tam. O, wełna, co jest? O, wreszcie nowy ten. No, odejdź, krowa. Aha, muszę poczekać. Jest, wreszcie jestem gdzieś indziej i czekajcie. Chciałem coś zrobić. O, w tym miejscu zakończymy pierwszy odcinek. W następnym odcinku na samym początku wykopiemy tego kobla. I nie zapomnijcie dać imion dla zwierząt. No, jedno dla krowy, jedno dla owcy, dla kurczaka i dla świni. A najwyżej jakbyście na przykład nazwali krowę, nie wiem, jabłko, to druga by się nazywała jabłko 2. Dobra. Nie, zostańcie tam. Więc co? Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, no, kanał. Więc co, dzięki za 50 subów, piszcie w komentarzach jakieś propozycje na nowe filmy i co? Na razie.